No jesteśmy teraz w jeepie, jeepneyu, czyli to jest taki trochę. Zaraz zapłacimy za przejazd. To jest amerykański jeep przerobiony na autobus.
Okay, bayad po.
25.
Yeah.
25. It's only 24.
Bayad po.
25. Czyli to jest taki podstawowy środek transportu, którym najczęściej wszyscy dojeżdżają do pracy. Salamat po. Czyli uczniowie do szkoły, ludzie do pracy. Widok na okoliczną dzielnicę, tutaj kościół katolicki bodajże. Nie ma przystanków, po prostu taki jeep zatrzymuje się, gdzie kto chce wysiąść albo wsiąść. Po prostu mówi, proszę o zatrzymać się i tyle.